Witaj w medytacjach z jajem. Dziś robimy miejsce na oddech i trochę luzu. Cześć, tu Twoja medytacja z jajem. Jeśli ostatnio Twoje życie przypomina bardziej listę obowiązków niż listę przyjemności, a Twoja kreatywność siedzi obrażona w kącie, jesteś w dobrym miejscu. Może od tygodni nie tańczyłaś, nie malowałaś, nie śmiałaś się tak, że boli brzuch. Może nawet nie pamiętasz, kiedy ostatnio naprawdę poczułaś, że żyjesz, a nie tylko jesteś. Usiądź, oddychaj. Przez te kilka minut nie musisz nic robić, produkować, planować, ani udowadniać. Zamknij oczy, jeśli chcesz, albo nie. Twoje ciało samo wie, czego mu teraz potrzeba. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Wdech, jakbyś wciągała zapach swojej ulubionej potrawy, takiej, którą jesz tylko w specjalne okazje. A ta okazja jest właśnie teraz. Wydech, jakbyś wydychała wszystkie nie wypada. To nie jest produktywne i nie mam na to czasu. Rozluźnij ramiona, rozluźnij brzuch. Tak, brzuch też może odpocząć. Pozwól, żeby oddech poruszał się swobodnie, jak fale. Skieruj uwagę do okolic pod pępkiem. To Twoje centrum twórczości, bliskości, zabawy, radości, emocji i pragnień. Może czujesz tam napięcie, może pustkę, może coś, co trudno nazwać, a może nic nie czujesz, bo od dawna jest tam tryb oszczędzania energii.
Zaburzona czakra sakralna to często odkładanie przyjemności na potem, które nigdy nie przychodzi. Tłumienie emocji, żeby nie przesadzić. Poczucie winy, gdy robisz coś tylko dla siebie. Życie w trybie praca, spanie, Netflix. Nie próbuj tego teraz naprawiać. Po prostu zauważ to z czułością. Wyobraź sobie, że siedzisz nad spokojnym jeziorem. Woda jest ciepła, odbija światło. Patrzysz, jak fale lekko kołyszą powierzchnię. Czujesz, że ta woda jest częścią ciebie. Każdy wdech porusza wodę w twoim wnętrzu. Każdy wydech uwalnia napięcie, które w niej zalegało. Stare emocje, niepotrzebne muszę, niewypowiedziane chcę. Woda w tobie zaczyna płynąć swobodniej. Nie stoi w miejscu. Nie boi się falować. Tak samo jak twoja radość, kreatywność i energia. Wyobraź sobie, że w miejscu poniżej pępka jest delikatne, pomarańczowe światło. Kształtem przypomina jajko. Ciepłe, promienne, lekko pulsujące. To twoje źródło pasji, zabawy, twórczości. Możesz je otulić oddechem. Przy każdym wdechu jajko rozświetla się mocniej. Przy każdym wydechu rozprasza blokady, poczucie winy i wstyd. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Powtarzaj w myślach lub na głos. Mam prawo doświadczać przyjemności bez tłumaczenia się.
Moje emocje są mile widziane. Tworzę i cieszę się tym, co tworzę, bez ocen. Moje ciało jest moim domem i mogę w nim tańczyć, śmiać się i odpoczywać. Zasługuję na radość, tu i teraz. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Poruszaj biodrami delikatnie, żeby poczuć, że jesteś w swoim ciele. Możesz otworzyć oczy albo jeszcze chwilę pobyć w tym stanie. Twoje codzienne obowiązki nigdzie nie zniknęły, ale teraz możesz wrócić do nich z odrobiną więcej lekkości, zabawy i życia, z harmonią i z jajem. I pamiętaj, jak będzie źle, wróć do tej medytacji. Jak będzie bardzo źle, wróć do niej z kubkiem kakao.
Dzięki, że jesteś. Dobrze ci poszło. Jeśli chcesz, zostaw suba, łapkę, dzwonek. Albo nie. Ty wiesz najlepiej, co ci służy. A gdy świat znowu zacznie pędzić, wróć. Medytacje z jajem zawsze czekają w hamaku. Do usłyszenia.